Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuk. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Salut, druzja! Dzisiaj proszę was, pokażę wam, jak bawareczka teraz brzmi. <laughs> Także krótki filmiczek, trochę chorowałem, ale majster już się dobrze czuje. Jedziemy z nagrywaniem. Dobra, patrz ta kurwa, jak Woseba zrobił luksusowo. Troszkę może przycicho jeszcze jest, ale myślę, że jest wystarczająco i elegancko. Ragazu doda. Ale to tak but przeciąganie. Dobra, jak teraz brzmi samochód po wymianie wydechu? I redukcja. <laughs> Mruczy, kurwa. Tak się ze świateł idzie. <laughs> I każdy w szoku, co się dzieje, kurwa.
No dobra, i tak wygląda, proszę was, bardzo ciężko jest pokazać, jak w realu dźwięk słychać z samochodu, bo każda kamera inaczej to pokazuje, jak było widać na filmiku. Ciężko jest pokazać. W każdym bądź razie na żywo jest dużo lepiej, o jakieś pięćdziesiąt procent jest lepszy efekt. <laughs> Bo i nawet czuć to na ciele, ten taki, takie uderzenie kurbaje. <laughs> Mam nadzieję, że w osoby tam żeście nie zawalili pytaniami i, i prośbami o wycenę i w ogóle. <laughs> Żebym narobił, kurwa. <laughs> W każdym bądź razie nawet przy dużych prędkościach, tam jak jechałem sto trzydzieści na autostradzie, to, że tak powiem, jest bardzo komfortowo i cicho. Jedziecie równą prędkością, jest cicho, dodajecie gazu, jest trochę głośniej i potem znowu się wycisza, więc jest bardzo komfortowo. Nie wiem, po co ten tłumik taki wielgalachny był, jak bez niego też jest zajebiście. Jak widać, zima mnie zastała znowu, koła niepozmieniane, samochody niepokończone. Znów będę musiał na kostce leżeć, <laughs> żeby, żeby w te mrozy, żeby te hamulce zrobić w E sześćdziesiąt pięć. Idź pan w chuj, znowu żeś pan kurwa narobił. Słuchajcie, nazbierało mi się trochę paczek. Musimy przynajmniej ze dwie otworzyć w tym filmiku, żeby w kolejnym filmiku znowu otworzyć, <laughs> żeby nie było jednego filmu z samymi paczkami, więc otworzymy ze dwie paczki, o. Dobrze, majster, mówisz, tylko nie wiem, która była kiedy przysłana. Tą długo woziłem i ta chyba długo była. Zaraz zobaczymy. Od pana Mariusza z Sierakowic. Pokaż, głos nagrywa, raz, dwa, trzy, nagrywa. Rwij pan. <laughs> Dawaj, o. Proszę bardzo, co to? <laughs> Co ja dostałem? Nowe pudełeczko. O. <laughs> Zestaw Hany Montany dostałem. A gdzie mój jest? Gdzie mój zestaw jest?
<laughs> Gdzieś tu w pierdolniku leży. Mój się zużył, kurwa. Tutaj nowy je, o. Proszę bardzo. <laughs> Bardzo dziękuję. Gdzie jest kartka? Nie było karteczki żadnej? Salut, druzja. Paczuszka wysłana po live'ie na pół miliona majstrów. Nie jest bogata, bo nie, nie o to chodziło, ale z racji dużego sentymentu i przeżyć wysłałem kuferek Hany Montany, by znów się przydawał. Jeszcze raz gratulacje. Nie będę czytał, bo powiem, co tam jest. Jeszcze raz gratulacje. Pozdrowienia. Mafia kropka P L. Mafia kropka P L, bardzo dziękuję za zestaw Hany Montany. Proszę bardzo. W środku coś jest. <laughs> O, proszę bardzo. Takie czyściki do tego. Na wiertareczkę. <laughs> Majster zazwyczaj na rdze wszystko <laughs> montuje, więc nie wiem, czy się przydadzą, ale pewnie się przydadzą kiedy. Proszę bardzo, taki zestaw czyścików w środku i do wytryskiwaczy. O. Hopsaj, Hannah Montana. Trzeba będzie klucze przełożyć. Bardzo dziękuję, Mafia kropka P L, pozdrowionka. Tutaj toster od kogoś dostałem jakiś. <laughs> Albo to grill. Grilla dostałem. Od pani Sandry z Częstochowy. Hopsaj. Siemanko majster. Tu grupa Illegal Night Częstochowa. Z racji, że ogląda cię cała nasza ekipa, stwierdziliśmy, że podarujemy ci nasze gadżety <clears throat> oraz coś do mycia Bawary. Może się przyda. Zapraszamy ciebie oraz widzów na nasze spoty w Częstochowie oraz do śledzenia naszego fanpage'a na Facebooku, Instagramie. Koszuleczka powinna pasować. Bardzo dziękuję. Pozdrowionka. Grupa Illegal Night Częstochowa. Pozdrawiam. Koszuleczka jest. <laughs> Łoka Elka będzie pasować. Proszę bardzo. O. Hops. I z tyłu Illegal Częstochowa. Bardzo dziękuję. Szampon, naturalne P H. Szampon do, do mycia samochodu. <laughs> I majster to tak myje, że... Bardzo dziękuję. Coś tam tu przysłały jeszcze, o. <laughs> Proszę bardzo, rameczki. No, o, oni mają, a ja nie mam. <laughs> Dostałem naklejeczki, więc się przyklei na trzydzieści dziewięć. <laughs> Bardzo dziękuję. Pozdrowionka. Dobra. Następne paczki otworzymy w następnym <laughs> filmie.
No tak. Koszulkę zabierz stąd. A to co to za koszulka została? A, tu jeszcze jest. Kurwa, tych koszulek teraz się nazbierało. Trzeba będzie kiedy zakładać. Parę razy założę, to się przyda do czyszczenia samochodu. <laughs> Jak te moje, tak samo. Kurwa, znowu będę na betonie leżał. <laughs> Nie mam kiedy tego zrobić, tu teraz chory byłem. Tu ta stoi już, weź to teraz. <laughs> Jak ja szyby będę czyścił. Szlaupem, panie, wodą. <laughs> Się zrobi. Tutaj, kobicie, jeszcze tych opon nie pozmieniałem. Muszę zaraz się wziąć za to. Córce też nie zmieniłem na zimówki. Gurba. Zima mnie zaskoczyła jak drogowców. W każdym bądź razie, o, tutaj już majster świąteczne dekoracje pomontował. <laughs> Z powrotem tutaj żaróweczki przy dachu będą wisiały całe lata. Miałem perełeczkę nagrać nową. Ach, kurba tam. <laughs> Nagramy jeszcze, jeszcze wam pokażę, co za fura je. Kiedyś bym czegoś takiego nie ominął. Następnego dnia jakbym przywiózł taki samochód, to już bym nagrał filmik, kurwa, o nim. A teraz o. Samochód już miesiąc tu stoi, <laughs> a tu jeszcze nie nagrałem, nie pokazałem go wam, ale lipa. Dobra, <laughs> będzie na tyle. Gitmalina, do następnego strzałeczka. Cześć! Stary chuj się starzeje. <laughs>